Inicjatywa zrodziła się w dwa tysiące dwunastym roku przy okazji Euro dwa tysiące dwanaście w Polsce. Doktor Dariusz Łapiński był inicjatorem tego projektu w Polsce. W ogóle projekt się wywodzi z Niemczech, tam, tam około dwudziestu lat już, już działają, działają te ośrodki pod nazwą Fan Projekt. No i jakieś półtora roku temu spotkaliśmy się z doktorem Dariuszem Łapińskim, pracownikiem Polskiego Związku Piłki Nożnej, który przedstawił nam, jak to wygląda, jak to wygląda w Polsce. Pierwsze ośrodki powstały tam w tych miastach, gdzie było Euro, czyli w Gdańsku, we Wrocławiu, kolejne tam w Warszawie, potem w Tychach, w Legnicy, w Zabrzu i w okolicznych fanklubach mamy wielu młodych kibiców. Poprzez tę inicjatywę chcemy ich zachęcić, żeby kibicowali Górnikowi i jak najczęściej pojawiali się na stadionie przy ulicy Roosevelta.
To jest siódmy ośrodek, który fizycznie otwieramy. Za każdym razem jestem strasznie pod, podniecony takim, takim wydarzeniem. No i przede wszystkim można powiedzieć tak, jest duża, duża grupa stowarzyszeń kibiców, które, które wyraziły chęć dołączenia do nas. Nie zdarzyło mi się jeszcze od, od sześciu, siedmiu lat, że ktoś, kto zaczął współpracę z nami w ramach projektu Kibice Razem, się z niego wycofał. Czyli wygląda na to, że wszyscy są zadowoleni i oby tak dalej.
Fajnie, super.
Dobrze. Tutaj pana poprosimy, żeby przeciął drugą.
Pan prezydent.
Nie no, wy.
No to ja białą wszedłem.
No właśnie, mi zostawiłeś. Mi zostawiłeś tą najfajniejszą.
Każdy ośrodek, mam takie wrażenie, po tych kilku latach już wypracowuje sobie swój, swój własny profil. I na przykład we Wrocławiu powstało wręcz centrum zorganizowanego ruchu kibiców niepełnosprawnych i to rzeczywiście tam się fizycznie w tym ośrodku na ulicy Szewskiej, Szewskiej dzieje. Polonia Warszawa wymyśliła na przykład, nie wiem, serię korepetycji, które, które, które kibice dają, dają dzieciakom. Gdziekolwiek by się nie pojechało, to rzeczywiście każdy ma taki swój, taką swoją specyfikę. No i też jestem bardzo ciekawy, jak to będzie wyglądało tutaj w Zabrzu, tak? Tutaj przede wszystkim znajdujemy się na terenie, gdzie jest no właściwie wielki ośrodek sportowy, więc zobaczymy, czy to, czy to w tym kierunku pójdzie.
Naszymi planami jest to, żeby te dzieciaki tu na tym ośrodku miały dużo zabawy. Jest fajny ośrodek na walce, jest, są boiska, czyli tylko i wyłącznie przychodzić, bawić się z nami. Ośrodek będzie czynny już od godziny porannych, tam od dziewiątej, dziesiątej do godziny osiemnastej. Dzieci będą mogły przychodzić, pograć w piłkarzyki, pograć w PlayStation, na Xboxie. Docelowo chcemy mieć język angielski, docelowo chcemy mieć język chorwacki. Także mamy dużo planów związanych z dzieciakami, żeby tylko zachęcić ich do pozytywnego i fajnego kibicowania.
Oczywiście oprócz e, Ministerstwa Sportu i Turystyki, Polskiego Związku Piłki Nożnej, e, bardzo dużą pulę przekazało tutaj e, miasto. Jesteśmy oczywiście wdzięczni i mamy nadzieję, że udowodnimy, że e, były to bardzo dobrze zainwestowane pieniążki. Zarówno klub, jak i partnerzy e, bardzo nam pomogli. E, Firmy, które uczestniczą w Biznes Partnerze Górnika Zabrze, e, solidarnie wsparły nas, przekazując e, wiele rzeczy, które tutaj możemy e, zobaczyć w ośrodku.
W czerwcu szykuje się wielki turniej, tak? To jest jedna z takich inicjatyw, które, które właśnie robimy razem. No i dzieci z piątych, szóstych klas będą walczyć w Warszawie o, o drugi już y, puchar y, Kibice Razem. No i później wszyscy razem idziemy na, na Stadion Narodowy kibicować Polakom w meczu Polska-Gruzja. Wydaje mi się, że tutaj dla, dla dzieciaków, y, którymi opiekują się te, te ośrodki, będzie fajna przygoda.